Szef MON przed wylotem do Szwecji na spotkanie ministrów obrony Unii Europejskiej w Sztokholmie zapowiedział, że jeszcze w tym tygodniu do Ukrainy trafi z Polski 10 czołgów Leopard 2A4. Minister zapowiedział, że strona polska jest gotowa do uruchomienia centrum serwisowego w celu naprawy czołgów uszkodzonych na froncie na Ukrainie. Potrzebne są w tym celu części z Niemiec, jednak problemem jest ich brak. 4 takie maszyny Kijów już otrzymał, powiadomił w piątek w Kijowie premier Mateusz Morawiecki. Minister Obrony Narodowej powiedział, że ma zaplanowane w Sztokholmie spotkanie z szefem resortu obrony Niemiec Borisem Pistoriusem. Podstawowa sprawa, o której będziemy rozmawiać, to mała dostępność części zamiennych do czołgów, mówi dziennikarzom Błaszczak. A teraz takie kilka zdań, co o tym myślę. A więc rozbrajanie Polski trwa w najlepsze. No tak? No tak. Ja rozumiem, że trzeba pomagać każdemu, ale teraz to jest wykorzystywanie przez komika z Ukrainy, który mówi tylko daj i daj i daj. A jak Polska nie będzie chciała już nic dawać, to się odwróci i pójdzie do innego kraju. Robić to samo, co z nami, czyli owijać sobie kogoś innego wokół palca. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że ta cała drożyzna w sklepach to jest właśnie spowodowana putinflacją oraz komikiem z Ukrainy. Bo kto płaci za cały sprzęt i pomoc, która idzie do Ukrainy? My. My zwykli zjadacze chleba. Myślę, że to nie są moje słowa tylko, ale po całej już zakończonej wojnie, po całym tym konflikcie Ukraina się odwróci na tyle od nas, że będziemy znów cierpieć, co pokazuje historia. I jeśli ktoś się nie zgadza z tym, co mówię, nie musi. To jest tylko moje zdanie, którym chciałem się podzielić. Dzięki.